Możecie mieć pewność, że będziecie zaopiekowani od początku do końca. Czyli od tego, co się dzieje jeszcze przed wyjazdem, poprzez bardzo szczegółowe informacje, jak do takiego wyjazdu należy się przygotować. Podczas pobytu tam jesteście pod opieką pilotki, a mamy najlepsze pilotki ze wszystkich możliwych. No i oczywiście po powrocie, kiedy możecie wymienić się swoimi wrażeniami. Dla bardzo wielu osób, które do nas dołączają, to jest też gwarancja tego, że nie znając wystarczająco dobrze języka angielskiego, nic ich nie ominie, czyli wszystkie informacje, wszystkie szczegółowe detale dotyczące odwiedzanych miejsc będzie im na bieżąco bardzo konkretnie przekazywane. Pamiętajcie, że my pracujemy zawsze na całym świecie z różnymi biurami podróży, to są nasi kontrahenci, a oni dbają o to, żebyśmy mieli przewodników lokalnych. Czyli to nie jest samowola, to nie jest tak, że my wszystko robimy sami, tylko mamy partnerów. Bo wiecie, jak to jest w podróży, jak jest wszystko dobrze, to jest łatwo, ale jak pojawiają się różne trudności, a one naprawdę są i zdarzają się w miarę często, to wtedy poza nami, daleko w Polsce, mamy jeszcze pomoc tam, na miejscu. Są to osoby, które znają lokalny język, które znają tamtejsze realia, logistykę. Pamiętajcie, że bardzo wiele naszych tras to Afryka, to także bardzo egzotyczne i odległe zakątki, gdzie same mogłybyśmy dużo, ale nie wszystko, a w, ze wsparciem miejscowego kontrahenta na pewno czujemy się dużo bardziej bezpiecznie.